Cześć! Z tej strony Kama Kotowska, trenerka wystąpień publicznych, która uczy, jak mówić tak, żeby chcieli nas słuchać. Dzisiaj opowiem Ci trochę więcej o storytellingu na zapisy. Bo jeśli prowadzisz szkołę językową, muzyczną czy plastyczną, to doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, że suche fakty, takie jak liczba godzin lekcyjnych czy liczba dyplomów nauczycieli albo nowoczesne sale, nie wystarczają, żeby przyciągać nowych uczniów. To, co ma potencjał ich przyciągnąć, to są historie. I dzisiaj powiem Ci, w jaki sposób opowiadać historie tak, aby rzeczywiście wpływały na zwiększenie zapisów w Twojej szkole. Na początek musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego i jak właściwie storytelling działa. Otóż okazuje się, że opowiadanie historii działa zupełnie inaczej na nasze głowy niż słuchanie zwykłych, suchych faktów, ponieważ historie sprawiają, że w naszym mózgu aktywizują się różne obszary sensoryczne, to znaczy wyobrażamy sobie, że jesteśmy częścią tej historii, że przeżywamy ją razem z bohaterem. Zresztą badania pokazują, że historie są przez nas zapamiętywane dwadzieścia dwa razy bardziej niż suche fakty, a ciekawe, dobrze opowiedziane, efektywne historie, czyli storytelling, potrafią podnosić konwersję, a więc procent osób, które podjęły działanie, nawet do trzydziestu procent. Zresztą w marketingu edukacyjnym oznacza to tyle, że po prostu zwiększamy liczbę zapisów na zajęcia. Być może zastanawiasz się, jakie historie opowiadać. Otóż najlepiej opowiadać historie o ludziach, o uczniach, o nauczycielach, czy też o ich przemianach. Opowiadając historię o uczniach, skup się na konkretnej historii konkretnej osoby. To znaczy pokaż, jak ktoś chciał nauczyć się języka angielskiego po to, żeby zdać maturę i wyjechać na studia za granicę, lub nauczyć się grać na gitarze, żeby zagrać ulubiony utwór swojego taty. Pokazując historię nauczycieli, skup się raczej na pokazaniu ich motywacji, pasji, dlaczego uczą, co im to daje, w jaki sposób wspierają swoich podopiecznych w trudnych dla nich momentach. Ten rodzaj historii pozwoli Ci zbudować autentyczność, ale też duży poziom zaufania. Pokazując historię przemiany, skup się na tym momencie kulminacyjnym, to znaczy pokaż nieśmiałe dziecko, które teraz samo zgłasza się do recytacji wierszy, albo nastolatkę, która dowiedziała się, że muzyka potrafi pomóc jej ze stresem i lękiem, który odczuwa. Pamiętaj, że każda historia musi mieć konkretną strukturę. W tym wypadku ta struktura jest prosta i dosyć powtarzalna, to znaczy bohater z konkretnym celem napotyka przeszkodę i przechodzi kryzys. Bohater podejmuje próbę pokonania tej przeszkody. Następuje punkt kulminacyjny i dostajemy rozwiązanie jego problemu. Rozłóżmy sobie teraz ten wzór na czynniki pierwsze. Bohater, czyli uczeń, nauczyciel, rodzic, z którym odbiorcy mogą się w jakiś sposób utożsamiać. Cel? Prosta sprawa, po co do ciebie przyszedł, czego chciał się nauczyć, jaki sobie cel wystawi- wyznaczył. Przeszkoda, czyli coś, co utrudnia osiągnięcie tego celu. To może być trema, stres albo trudność materiału.
Przełom następuje w momencie, w którym ten bohater spotyka się z Twoją metodą, z Twoją szkołą, z Twoimi zajęciami. No i rezultat oczywiście to Ty, Twoja szkoła, cała na biało, jako miejsce, w którym bohaterowie mogą pokonywać przeszkody i osiągać swoje cele. Pamiętaj, że bez emocji nie ma marketingu i to one są paliwem każdej dobrej historii. Powinny poruszać, czyli pokazuj radość dziecka, dumę rodzica, satysfakcję nauczyciela, bo to emocje sprawią, że ludzie nie tylko lepiej zapamiętają Twoją szkołę i Twoją ofertę, ale chętniej do niej przyjdą. Tak więc jeśli chcesz wyróżnić się na tle konkurencji, pamiętaj o tym, aby każdej historii nadać emocjonalny wydźwięk. Historie historiami, ale jednak prowadzisz biznes. Warto by więc, aby te historie przekładały się na jego wzrost. W jaki sposób zaprojektować historię odpowiednie pod kątem marketingu? Po pierwsze, zdefiniuj cel, to znaczy chcesz zwiększyć zapisy, budować markę osobistą, czy markę swojej firmy, swojej szkoły, a może chcesz utrzymać aktualnych uczniów i zachęcić ich do wracania do Ciebie na zajęcia. Pamiętaj, że każda historia powinna mieć jeden konkretny cel biznesowy. Po drugie, pamiętaj o segmentacji swoich odbiorców, to znaczy inne historie będą działały na rodziców siedmioletniego dziecka, inne natomiast na dorosłych, którzy mogliby chcieć się zapisać do tw- do Twojej szkoły i skorzystać z Twojej oferty. Po trzecie, pamiętaj o tym, żeby wplatać wartość swojej szkoły, czyli to, co wyróżnia Was na tle konkurencji. Spersonalizowane podejście, nauka przez zabawę i tym podobne. No i na koniec pamiętaj o tym, żeby dać wezwanie do działania, czyli call to action. Musisz wyjaśnić ludziom, co w ramach wysłuchania Twojej historii powinni dla Ciebie zrobić. Prawdopodobnie zapisać się na zajęcia. Sama świetna historia o dobrej strukturze i dobrym backgroundzie marketingowym nie wystarczy. Musisz ją też pokazać światu. W jaki sposób promować swoje historie? Oczywiście na mediach społecznościowych. Wykorzystuj krótkie formaty wideo, cytaty, grafiki przed i po, aby pokazywać swoje historie w swoich kanałach. Po drugie, publikuj te historie na stronie z zapisami. Zamiast wymieniać od punktów cechy swojego kursu, skup się na tym, żeby pokazać dwie, trzy historie, które dają największą wartość. Po trzecie, takie pigułki historii wysyłaj też swoim odbiorcom w newsletterach lub w jakiejś innej formie kontaktu, którą z nimi utrzymujesz. No i wreszcie wykorzystuj historię swoich bohaterów na eventach na żywo czy dniach otwartych. Nie ma nic bardziej autentycznego niż bohater, który opowiada swoją historię na żywo. Pamiętaj też, żeby analizować skuteczność swojej historii, bo tak storytelling też da się zanalizować. W jaki sposób więc możemy sprawdzić, czy nasze historie działają? Przede wszystkim śledząc zaangażowanie online, to znaczy sprawdzaj liczbę wyświetleń, klików, komentarzy, udostępnień pod swoimi postami, pod swoimi filmami, w których pokazujesz historię.
Po drugie, śledź click-through rate, czyli C T R, oraz konwersję. Procent ludzi, którzy dokonali konkretnego działania w ramach zobaczenia Twojej historii, czyli przeszli pewnie dalej na stronie zakupów czy zapisów na zajęcia. Zbieraj feedback zarówno od uczniów, jak i od rodziców. Pytaj ich, gdzie dowiedzieli się o Twojej szkole, co ich do Ciebie przyciągnęło, dlaczego zostali na dłużej. Bardzo często może się okazać, że to właśnie Twoje historie ich przyciągają. No i pamiętaj o tym, żeby testować. Sprawdzaj, co działa, nagrywaj różne formaty historii, pracuj z różnymi narracjami i oceniaj ich skuteczność. Podsumowując, pamiętaj, fakty nie sprzedają, historie tak. Historie powinny mieć odpowiednią strukturę, ale też spełniać cele marketingowe, to znaczy muszą mieć jasny cel, segmentację, wplecioną wartość swojej oferty, a także mieć call to action, czyli wezwanie do działania. Pamiętaj, żeby promować swoje historie nie tylko w mediach społecznościowych, ale też na stronach zapisów, w trakcie eventów, dni otwartych, czy nawet w newsletterach, jeśli takie wysyłasz. I oczywiście nie zapominaj o mierzeniu skuteczności swoich działań. Tylko to, co jest zmierzone, będziesz w stanie naprawić. Na koniec nie zapominaj, że sprzedajesz opowieści, sprzedajesz nadzieję, sprzedajesz obietnicę przemiany, a nie tylko prostą ofertę. Tak więc wykorzystaj emocje, wykorzystaj historię, aby zaczęły działać na Twoją korzyść. Powodzenia!